Siema, widzę witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku oglądamy Brawl Stars Funny Moments Fails and Highlights dwa tysiące dwudziesty czwarty, hashtag siedem od Tima. A więc yy, oczywiście możecie sobie obejrzeć ten filmik i rozpoczynamy. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, suba dzwonek, żeby żaden content was nie omijał z różnych gierek, z oglądania ciekawych, ciekawych, bardzo ciekawych rzeczy, ale na początku wyciszmy, żeby nie było słychać dźwięku. A więc co, lecimy. Albo poczekajcie chwilę, zrobimy troszeczkę głośności. O, albo nie, w sumie szybciej. Zróbmy tak, o i polecimy. I same, dobra. Leci, jak, leci pipa, wysłał. Leci, leci i zabija trzech. O! Uuu, nie. No widzę takie dziesięć. Tu jest Bibi, Jean. No i co? Co ta Bibi robi? Co ta Bibi robi? Jezu, nie. Co to było? Tu mamy Daryla, który ucieka, ale dostał kulkami. Dobra, jednak ściszmy, żeby nie było słychać. Patrz, jak dostał. Rip. Słabo. Mamy Stu. Tu jest trzy. Ależ. To było bez sensu. Tu jest Griff, nie tra... Jaki debil ten kiełek. Zobacz, po co on rzucał ulta? Po co on rzucał ulta ten kiełek? Ja cię. Mamy Gale'a, Mortis. Nie da rady zabić Gale'a. <laughs> Postawił gadżet. Ale dobiję go. Nie! Jaki bez... Jaki debil z tego na niego. O kurde! Ale grom wjeżdża. Bum! Trzech naraz ulcikiem. Piękny. Byron. Byrona, który celuje w Tarę. Tara do niego podjeżdża i zginie. Aha, ale nie fart. Gdzie on po to postawił? Nie. Jaki debil. Jaki debil. Nie. Dynamike Surge, Shelly, Penny. Co tu się stało?
Ha! Gay!
O! Wygrał. Gale. Nie trafią. <laughs> Ja nie mogę, nie. Nie trafili. Ja.
Ba, gol! Nie! Obronił to! Gol! Piękny trickshot. Serio. Colt, dobry ulcik Colta. Co, co tu się stało? Zobaczcie. Stu strzela ultem, a ten sobie przeskakuje nad piłką, nie? Nie, no normalnie Big Brain. Tu mamy Byrona. Kolcik, gdzie on to dał? Oj, oj, oj. Tutaj mam Ekłaka jakiegoś, Penny. Oj, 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 oj. Lola. Mord. O, ale... Ale akcja ładna, brawo. No ten Mortis musi to trafić. Jezus Maria, debil, nie, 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 tego nie widziałem. Ivy. Ivy strzela do Baza, Baz się dobrze tepa, tepa się. I Ivy wygrywa ten pojedynek. Yo. Jezus, co to za jakość? Edgar. O, tu jakiś. Jezu, on się zablokował na to. Nie. Po co? Jezu. Jezu, nie. No. Spoko. Nie, ona zginie od tego. Dobra, nie, debil. Leci Leon na niewidce z piłeczką i trafi bramkę. Gol. Po co on go przerzucał? Nie wiem. Oj, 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 oj. El Primo wjechał i rozjechał. Penny skacz. Oj, nie! Jackie. Bas! Jaki niefart! Jeszcze tu wskoczy ktoś? Nie. Colt bije w ścianę. Bas się kręci. Po co on tam wszedł?
Żeby się zabić? O co chodzi? Nie rozumiem, ale rozumiem to, że to jest ostatnia akcja, ale tu ktoś wleci Byron ultem, boom! Rozjeżdża wszystkich. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu oczywiście łapki w górę, suba, dzwonek, żeby żaden content was nie miał. A więc co? Ja się będę z wami żegnał. Na razie.